Okej, cześć wszystkim, to jest specjalne wydanie dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset. Bitcoin tracił na wartości, w tym momencie te spadki następują. Tuż przed spadkami pojawił się alert, tuż przed spadkami pojawił się wzrost rezerwy bitcoinów na giełdach. Pamiętajcie, to nie są porady inwestycyjne. Był wzrost rezerwy bitcoinów na giełdach, po jakimś czasie pojawił się alert i uwaga, uwaga, ten alert pojawił się dosłownie na dwie minuty przed rozpoczęciem się zjazdów cenowych. Cena od tamtego czasu spadła aż o jeden procent w dół, ale pytanie, słuchajcie, czy to jest koniec? Z tego względu, że wpłynęły bitcoiny na giełdy i te bitcoiny potencjalnie mogą zagrażać cenie bitcoina. Dlaczego? Ponieważ to jest towar. Mamy cztery tysiące bitcoinów na giełdach więcej, na interwałach większych jeszcze tego nie widać, ale na interwale dziesięciominutowym już tak, cztery tysiące bitcoinów. Jeżeli zmierzymy to na max order booku, to zwróćcie uwagę, po lewej stronie są zlecenia zakupowe na giełdach największych, Binance, Coinbase, Kraken. W związku z tym patrzymy na te flagi i na tej fladze total widzimy dwa tysiące bitcoinów, dwa i pół, trzy tysiące bitcoinów i widzimy też poziomy cenowe. Widzimy trzy tysiące dwieście, to jest poziom dwadzieścia osiem siedemset, ale tam mamy aż cztery tysiące bitcoinów, cztery tysiące bitcoinów, czyli jeszcze siedemset bitcoinów więcej, w związku z tym być może nawet jeszcze około pięćset dolarów mniej. dwadzieścia osiem tysięcy siedemset odjąć pięćset to jest dwadzieścia osiem tysięcy, no właśnie, to jest dwadzieścia osiem tysięcy dwieście dolarów. Sprawdźmy na interwale jednogodzinowym, jakby to wyglądało. Jeżeli cena rzeczywiście miałaby zejść do tego poziomu, na którym prawdopodobnie gdzieś tutaj znajduje się na tyle zamówień, żeby ewentualnie te bitcoiny, jeżeli one by miały zostać sprzedane, to żeby te bitcoiny zatrzymać, żeby cenę tego bitcoina zatrzymać, to potencjalnie ta cena mogłaby się zatrzymać właśnie mniej więcej na tych poziomach, ponieważ do tego momentu są zamówienia zakupowe właśnie na około cztery tysiące bitcoinów. Oczywiście to jest ekstrapolacja w głowie, natomiast zwróćcie uwagę, co ciekawe, ten poziom dwadzieścia osiem tysięcy dwieście, trzysta to jest mniej więcej właśnie na tym poziomie, na którym bitcoin przecież przez dość długi czas był tradowany. Tutaj, tutaj się dużo działo i zwróćcie uwagę, to były właśnie te poziomy z marca, z kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli te poziomy, na których bitcoin był tradowany. To by było całkiem logiczne, gdyby rzeczywiście ta cena miała zawrócić w tym kierunku. Zwróćcie uwagę na samą cenę bitcoina na interwale tygodniowym. Też widzimy, że bitcoin znajduje się od długiego czasu powyżej różnych średnich kroczących, na interwale jednodniowym również powyżej wielu różnych średnich kroczących. W związku z tym poniekąd byłoby to całkiem logiczne, gdyby ta cena rzeczywiście chociaż na chwilę odreagowała. Jeżeli chodzi o futuresy, na chwilę obecną jeszcze nie zaczęli obstawiać traderzy bardzo znacząco spadków. No właśnie, ale jeżeli zaczną obstawiać spadki dużo większe niż obstawiali w przeciągu ostatnich dni, to poniekąd możliwe, że zaświadczyłoby to właśnie o momencie bardzo dobrym na wykup taniego bitcoina, tak jak to było w marcu, jedenastego marca dwudziestego trzeciego roku, tak jak to było po upadku F T X dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i wielokrotnie w przeszłości. Zwróćcie uwagę na przykład interwał jednogodzinny, tutaj też to było widoczne, na przykład takie momenty na interwale na skali logarytmicznej. Widzimy takie momenty, w których ci traderzy obstawiali bardziej te pozycje spadkowe i właśnie takich momentów szukamy, ale zwróćcie uwagę, cena zaczęła spadać, jeszcze oni nie zaczęli obstawiać bardziej tych pozycji spadkowych. Co by to mogło oznaczać? To by mogło oznaczać, że jeszcze nie ma strachu, w związku z tym być może jeszcze nie ma towaru, który jest zbyt tani, na tyle tani, żeby po prostu go zacząć jeszcze bardziej kupować. Szukamy dalej. To jest właśnie ten funding rates, który przed sekundą pokazywałem. Przez ostatni czas mieliśmy też systematyczne, nieduże, ale systematyczne wyprzedaże wśród górników. Historycznie, gdy te wyprzedaże wśród górników narastały, no to rzeczywiście ta cena bitcoina jeszcze rosła, ale po chwili, po kilku tygodniach ona gdzieś miała swoje zawrotki. Musicie sami przeanalizować oczywiście ten wykres. A teraz przechodzę już na maksymalną liczbę wykresów, czyli max. I szukam tutaj anomalii, które mógłbym ewentualnie, ewentualnie znaleźć na interwale jednominutowym, na dziesięciominutówce. Widzę tutaj fees, opłaty transakcyjne nieco podskoczyły tuż przed spadkami, ale nie było to nic znaczącego. Na chwilę obecną największe anomalie rzeczywiście widzę na rezerwach bitcoinów na giełdach oraz na zakupach wśród inwestorów na Coinbase, którzy te momenty, gdzie ten bitcoin spada, już zaczęli powoli, powoli skupować. I to też jest dla nas dobry znak historycznie, gdzie inwestorzy na Coinbase skupują bitcoina. Przeważnie wiąże się to z dobrymi momentami również do podzakupy bitcoina. Tak jest oczywiście w większości sytuacji. Warto ten wskaźnik sprawdzić. To jest wskaźnik C B R na ProChartsach na maxdata.app. No i teraz przechodzimy do Open Interest. To Open Interest, o którym Wam mówiłem wielokrotnie w ciągu ostatnich tygodni. Być może teraz to się zacznie sprawdzać, chociaż chwilowo. Jeżeli byśmy dotarli do tego poziomu dwadzieścia osiem tysięcy z hakiem, no to rzeczywiście ten spadek cenowy od tych poziomów, na których byliśmy, trzydzieści tysięcy z hakiem, byłby na poziomie około ośmiu procent, co by bardzo mocno mogłoby się pokrywać z tymi naszymi wcześniejszymi predykcjami, o których mówiliśmy. Alerty na maxdata.app są dla użytkowników Tier jeden, Tier dwa i Tier trzy. Macie możliwość alertów na telefon, macie możliwość alertów na Telegram, one są już od poziomu Tier jeden. To są alerty na spadki i Bitcoina, i altcoinów, także warto się tutaj być na maxdata.app, a takie hakerskie delistingi i właśnie napływy bitcoinów na giełdy, one są już od poziomu pierwszego. Warto takie alerty mieć, no właśnie z tego względu, żeby ostrzegały nas tuż przed ewentualnymi zjazdami cenowymi. A teraz pokażę Wam, jak te alerty wyglądają właśnie na maxdata.app, bo raz to jest dzwoni caller bot, ale dwa to są alerty, które są i na kanale otwartym i na Maximus Alert Bocie. I zwróćcie uwagę, taki alert osiemnasta czterdzieści sześć, wzrost rezerwy bitcoinów na giełdach, wzrost rezerw bitcoinów na giełdach spot mogą świadczyć o presji sprzedażowej. I teraz wracamy na wykres osiemnasta czterdzieści sześć, jeszcze raz sprawdzamy i to był właśnie ten moment tuż przed rozpoczęciem tych zjazdów cenowych, czyli osiemnasta czterdzieści sześć plus jeszcze caller bot do użytkowników. Co to znaczy? To znaczy tyle, że jeżeli na przykład nie mamy przy sobie odpalonego Telegrama, mamy wyciszony Telegram, to i tak caller bot nam zwróci uwagę na takie wydarzenia, a caller bot dzwoni w przypadku największych wzrostów rezerw. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Jak zwykle wszystkiego dobrego, trzymajcie się. No i jeszcze na szybko, w ciągu ostatnich dni mieliśmy również alert na E O S i E O S po tym alercie tutaj również miał swoje chwilowe wzrosty, czyli Ethereum on steroids, jak to ludzie mówią. Tutaj pojawiły się chwilowe wzrosty po tym odreagowania. Ciekawie można było na tym pospekulować. Graf miał swoje problemy, ale tutaj już te problemy raczej zostały w większości rozstrzygnięte. Na chwilę obecną tutaj tweetów więcej ważnych się nie pojawia. No i na ten moment to by było na tyle. Na newsach jeszcze sprawdźmy, czy coś istotnego się dzieje. Jakieś istotne informacje, czy się pojawiają. No i jeszcze przypomnę, że już bardzo, bardzo szybko może być taka sytuacja, że na MaxData będą boty pod listingi kryptowalut, które będą umożliwiały na automatyczne zajmowanie pozycji w coinach, które są listowane, także użytkownicy będą bardzo nowe funkcje mogli posiadać, które będą dawały przewagę. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.